Przede wszystkim ważna jest praca rodzica z dzieckiem. W domu każdy rodzic powinien nastawić dziecko pozytywnie do samego pojęcia dentysty. Możemy na przykład wziąć jakiegoś misia, któremu będziemy oglądali ząbki, pokazywali, że w buzi mamy ząbki, język, różne tkanki. Rodzice również powinni uświadomić dziecko, że wizyta u dentysty jest czymś przyjemnym. Nie powinniśmy przed taką wizytą używać słów takich jak ból, strach. Przede wszystkim nie powinniśmy mówić: chodźmy do dentysty, nic nie będzie bolało, tylko po prostu idziemy fajnie się pobawić. Pani doktor lub pan doktor obejrzy ząbki, dostaniemy za oglądanie ząbków jakąś fajną nagrodę. No i przede wszystkim ważna jest pierwsza wizyta adaptacyjna, która nie rozpoczyna się od leczenia, ale od takiego ogólnego rozeznania z gabinetem, z narzędziami, które tam są, z nowym lekarzem, nową osobą, z którą dziecko się ma kontaktować. Myślę, że to jest bardzo istotne i warto korzystać z takich wizyt adaptacyjnych.